Popularny Popek przed KSW 37. Witam przede wszystkim. Powiedz, jestem ciekawy, czy ten cały proces przygotowań i to wszystko, co doprowadziło do tej walki, to jest właśnie to, czego się spodziewałeś i czy w jakiś sposób rozkoszowałeś się tym?
Nie, na pewno przerosło to moje oczekiwania, bo ja ten MMA znam troszkę z innej strony brytyjskiej i wcześniejsze przygotowania do walk było 4 razy w tygodniu, te treningi takie troszkę dłuższe niż tutaj, ale ja to miałem treningi 2 razy dziennie i naprawdę takie ciężkie, no ciężkie u Marcina. Przetrwałem ten obozik. Stoi dzisiaj tutaj, jestem przygotowany do walki. Tyle, no co mogę powiedzieć. Naprawdę jestem spokojny o moją kondycję. Jak tylko będę słuchał narożnika i zrealizuję plan, nie ma się czego bać.
Pewnie. Mariusz powiedział w jednym z wywiadów niedawno zagranicznych, że jest bardzo blisko już, bliżej niż zwykle zakończenia kariery. Jesteś zainteresowany, żeby zakończyć jego karierę?
Byłbym szczęśliwy, jeżeli miałbym w tym swoje 5 groszy. <laughs> Może Mariusz już Mariusz ma dość, może Mariusz po prostu jako sportowiec zawiesi rękawice. Też jemu się ten spokój należy. Abym mógł ci pomóc, Mariuszku. <laughs>
Powiedz, Marcin Różalski, twój trener obecny, w takich mocnych słowach ostatnio wypowiada się na temat Mariusza. Czy to jest bardziej gra psychologiczna, czy to jest coś innego?
A nie słuchałem wywiadu, to nie jestem w stanie ci powiedzieć. Ja z nim na taki, jest bardziej żartobliwie sobie rozmawiamy, jeżeli chodzi na temat Mariusza, nie wściekamy się na niego, my realizujemy swój plan, tyle, a tutaj to jeszcze słyszałem w wywiadziku, jak on się odnosi o Mariusza, to jest jego prywatna sprawa.
Oczywiście.
Ja mam, wiesz, swój pogląd, ale jakoś my nie gadamy o Mariuszu w jakichś, wiesz, negatywnych emocjach.
Rozumiem. Powiedz, czy w jakiś sposób uważasz, że przez te lata, kiedy cały czas byłeś blisko MMA, te wszystkie popularne filmiki, hasła typu plecy same się nie zrobią, MMA, panowie i tak dalej, że w pewnym sensie <laughs> że w pewnym sensie przysłużyłeś się tak naprawdę popularyzacji MMA?
Poznaję te rękawice? <laughs> Troszeczkę byłem nieświadom tego, <laughs> gdzieś tam stałem pod płotem pijany, się przełożyłem. Tym razem będzie to wyglądało trochę inaczej, będę się przykładał do tego od środka, prosto z klatki w ten sposób. Super, no ja naprawdę nie tyle, że nie mam nic do stracenia, ja już wygrałem, naprawdę będąc tutaj, wchodząc do tej klatki, mając to sobie ten spokój, który mam teraz. Inaczej by to wyglądało, jak ja bym tu przyszedł pijany, albo bym, tak jak ludzie mnie tam, wiesz, nie dają mi dużych szans. I zgadzam się z nimi, bo co oni mogą wiedzieć, oni myślą, że ja przyjdę tam pijany i że ja trenuję od poniedziałku do czwartku, a później idę w balet.
Bo tak by to miało wyglądać, tak by to wyglądało. Podejrzewam, jakbym nie wpadł, wiesz, w ręce dobrych ludzi. Ja przerobiłem to naprawdę, jak się sparuję z efedryną, która waży 130 kilo od Marcina i robię trzy rundy, uciekam spod tego wielkiego chłopa, spod Mariusza też ucieknę i będę stał na nogach.
A ty musiałeś coś zrzucać, bo tam jest odgórny limit 120.
Ta, ja ważę 119, 118, tak będę to ważył na ważeniu. Schudłem z 7-8 kilo.
Mhm. Powiedz, twoim zdaniem ten pojedynek ma szansę, żeby zakończyć się przed regulaminowym czasem?
No raczej, no, z tego względu, że ja jestem przygotowany, żeby przewalczyć dwie rundy tak, żeby mieć parę w łapach na tyle, żeby go po prostu chapnąć. Jest po wszystkim. Także jest się czego bać, jak i z mojej, jak i z jego strony. Tutaj myślę, że zadecyduje ten, kto będzie miał troszkę więcej szczęścia tego dnia, bo w pierwszej rundzie ja będę miał naprawdę w sobie tyle mocy, że od początku do końca tej rundy będę leciał, czy we mnie, czy w niego i tam jeden cios i tyle, nie? Największe szanse mamy skończyć to w pierwszej rundzie, później to będzie tarzanie się, ocieranie się bardziej z mojej strony, bo ja już w trzeciej rundzie nie wiem, jak to będzie wyglądać moja walka, jak to będzie wyglądać kondycyjnie, ale wiem, od dwie pierwsze rundy jestem tego przekonany, że będę miał nokautujący cios jeszcze w ten sposób.
Mhm. I pytanie kończącym. Powiedz, na poprzedniej gali KSW 36 siedziałeś blisko Mameda. Powiedz, czy Mamed jest fanem twojej piosenki Please Don't Break My Heart?
Nie wiem, przywitał się ze mną, podał rękę, też się z nim przywitałem, oglądaliśmy walkę. Nie znam się z Mamedem jako przyjaciele i tak koledzy. Nie wiem, jeżeli ma do siebie dystans, bo to nie, ja nigdy tam nie chciałem, wiesz, jakiejś religii.
To są piosenki z dystansem, tak naprawdę.
To są piosenki z dystansem, wiesz, to jest historia miłosna jakiegoś, nieważne jakiego tam, wiesz, żółty, zielony, pomarańczowy czy czarny. Jeżeli ma do siebie dystans, to na pewno jest fanem tej piosenki.
Dobrze, dziękuję bardzo i powodzenia życzę.
Hej.